Siemano widzowie, Dawidek Here, witam w kolejnym odcinku tej szwajcarskiej serii. W dzisiejszym odcinku sprawdzimy sobie, czy w najbogatszym kraju w Europie są równie dobre kebaby.
Co weekend odpalamy wrotki i codziennie gasimy blanty. Nie wiem, czy to sny, czy same porwałeś mi się z innej bajki.
Dzisiaj startujemy prosto z P K P. O takie pociągi normalnie se stoją, zobacz na to. Jest, jest ostro, w ogóle klimat. Klimat, klimat jest oddany, nie? Powiem wam widzowie, że tutaj już się zaczęła w ogóle wiosna, jest luty, trzeci luty, jest piętnaście stopni Celsjusza. Zobaczcie, ja sobie elegancko w dresiku w samej bluzie. Widziałem ludzi, którzy chodzą już w ogóle w krótkich spodenkach. Ja też chyba zacznę zresztą. Jest, no kurde, jest wiosna, no widzowie, jest wiosna. Jakie, jakie to są wagony w ogóle, what the fuck. Krowy oczywiście. Szwajcaria jest bardzo znana z tego, że właśnie ma swoje krowy, mają swoje mięso i mają swoje sery. I właśnie to jest zajebiste, moi drodzy, że nie to co u nas w Polsce, gdzie kurwa wszystko sprowadzane jest z Europy. Mięso jakie jest, takie jest. Rolnikom zabronili ich hodować i w ogóle. Ale to nie o tym dzisiaj odcinek, ale wiecie o co chodzi. Tutaj jest bufet wagon. Tutaj prawdopodobnie robi się jedzonko. Bufet wagon. No i tak wygląda. No powiem wam, że mocny jest, nie? Mocny wagon. W R sto pięćdziesiąt jeden. Nie wiem co to jest, ale mega super to wygląda. Nie wiem, nie wiem czy to, czy to jeździ, czy to są jakieś hi-, historyczne takie, nie?
Dzieci wesoło wybiegły ze szkoły, zapaliły papierosy, wyciągnęły flaszki, chodnik zapluły, ludzi przepędziły.
Dzieci wesoło wybiegły ze szkoły, zapaliły papierosy, wyciągnęły flaszki. Chodnik zapluły, ludzi przepędzi.
Siedzą na ławeczkach i ryczą do siebie. Wszyscy mamy źle w głowach, że żyjemy. La la la, ej, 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 ej.
No zobaczcie, no niesamowita sprawa. Super to wygląda. Tutaj niestety chyba... Tutaj chyba niestety nie przejdziemy już. Dlatego w ogóle tak, widzowie. Robimy sobie o, kebabowy odcinek, ale najpierw pasowałoby zrobić jakiś wstępik. Nie ma zejścia, ja pierdolę, dobra. Obczajcie jaka fura, ja pierdolę. Zeskoczymy. Dobra, gitara. Dobra, udało się. Temat jest taki, że ogólnie jest plan, żeby zrobić jakąś k-, bardzo króciutką wycieczkę. Jest plan, żeby wejść tam na górę. W ostatnim odcinku byliśmy tam. Tam są te ruiny po prawo, na tej górze. A tu jest druga góra, tam za domem. Tutaj akurat nie widać. Ale tam też są w ogóle jakieś ruiny. Nakryłem w ogóle jedną fajną kebabownię, która ma około czterysta opinii i średnia to jest cztery i osiem, słuchajcie. Bardzo duże, duże, duże opinie są. Wrzucę wam je teraz tutaj na ekranie. Zobaczcie sobie.
Ja chwilę jeszcze pokażę wam tutaj fajny widoczek, a wy teraz możecie sobie poczytać i zobaczyć te opinie. A generalnie, patrzcie, całkowicie wygląda to inaczej niż, niż zimą. Tam byliśmy. O, to jest w ogóle ten strumyk z tych wodospadów z pierwszego odcinka. On tutaj się kończy, patrzcie, jaki super widoczek. No jest moc, jest moc. Mamy tutaj, patrzcie, jakieś fajne pniaki. Ja się tu wpierdalam normalnie. Nie wiem, czy można, generalnie, ale... Uj, kurde. Dobre pniaki, co? Na tym pniaku skręcimy se faja i wyruszamy w drogę. Ale jest... Jest mega luz. Zrobimy malutki edit, bo jestem już w Szwajcarii, mija równo miesiąc. No i co ja mógłbym powiedzieć o, o tym kraju?
Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły.
Co mógłbym powiedzieć? Dobre pytanie. I tutaj jest najlepiej, no jednak, mimo wszystko. Wiadomo, że najciężej tutaj się dostać, no ale jednocześnie jest najlepiej, no pod każdym względem. To może, może akurat z robotą jest mega luz, wszystko jest mega luz. Może akurat ja dobrze trafiłem, nie wiem. Ale ogólnie no jest spoko. Jeżeli chodzi o resztę, typu jakieś sklepy, ceny, yy, tak jak widzieliście, tak jak widzicie zresztą, no ten klimat, no to jest coś innego, powiem wam, nie? Ja już kiedyś myślałem, że Szwajcaria to jest takim zaściankowym trochę krajem Europy, ale okazuje się, że jest wręcz przeciwnie, widzowie, że właśnie tutaj jest najlepiej. Także, jakbyście planowali kiedyś w przyszłości gdzieś wyjeżdżać do Europy, powiedzmy na stałe czy coś, polecam Szwajcarię. W ogóle patrzcie, widzowie, mega upierdoliłem sobie kolano. Ja pierdolę i muszę tak iść, ale cyrk. Dobra widzowie, idziemy po Patryka podróżnika i zrobimy malutkiego tripa przed kebabem, żeby się trochę zmęczyć, żeby na pewno wszedł jak złoto. W ogóle jest mega klimat. Lata orzeł. Gdzie on jest? A tam jest, pa. Normalnie wielki. Wielkie ptaszysko, kamera nie oddaje, ale to na pewno jest sokół. I tu poleci muzyka sokoła. Co, gotowy na wycieczkę? Którędy idziemy? Znamy drogę? Dobra, generalnie idziemy w tamtę stronę, bo tam widzę, że idą ludzie. Gdzie oni są? <laughs> Jezu, ludzie zginęli. Ja pierdolę. Ale generalnie idziemy tam. <laughs> To na pewno tam. Będzie widać, nie? Zobaczcie, jakie ktoś ma jeziorko tutaj zajebiste.
O jest.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
O kurwa. No to... O kurwa. No to pięknie, ty. Nie, ty. O. Kurwa, drugie upadło. Ja pierdolę. Gościu sobie w ogóle zapierdala tu rowerem. Ale widziałem, że ma elektryczny. Także może być git. Patrzcie widzowie. Co to jest za grzyb? Piszcie w komentarzach. Co to jest? W ogóle obczajcie jaka faza. Miasto z góry. Jest w ogóle ławeczka. Mega luz. Można sobie przysiąść. Elegancko jest. To mi się podoba. Domki z lotu ptaka. Tak to mniej więcej wygląda infrastruktura szwajcarska. Znaleźliśmy widzowie ambonę. Podróżnik Patryk nie chce iść, ale my tam wejdziemy. Jesteśmy w ogóle gdzieś w lesie. Nie wiem, czy tu da się podejść, ale chyba powinno się, nie? To jest zamknięte, mogę tam wejść? Jak myślicie? <laughs> Widzowie, zostawcie łapkę w komentarzu. Nie mam pojęcia, czy mogę wejść na tą ambonę. Coś tu jest napisane, tylko nie wiem co. Bestigen verboten. Nie wygląda to zapewnie, ale wejdźmy tam. O kurwa. Czekajcie. Ha! Jestem, widzowie. Prawie jestem na górze. Poczekajcie. Muszę wyłączyć telefon, bo nie mogę wejść. Jest trochę wysoko. Dobra, jestem w środku. Szczerze? To widok z ambony jest, powiedzmy, średni. Nie wiem, czy było warto. Jestem cały ubrany na biało, już się upierdoliłem. Dobra, schodzimy z ambony, idziemy dalej. Essa. Dobra widzowie, jesteśmy na górze. Tam jest Fordzik na dole, gdzie zaczynaliśmy naszą wycieczkę. Czekaj, nie tutaj. Gdzie on jest? A, tutaj się schował. O, tam zaczynaliśmy dzisiaj. Patrzcie. Jesteśmy teraz tutaj. Nic tutaj ciekawego nie ma. Uwaga, Muzeum Pniaków. Nie wiem, ale czaisz, to jest Muzeum Pniaków. Obczaj, tutaj są eleganckie pniaki. <laughs> Patrzcie widzowie, to jest właśnie Muzeum Pniaków. Pniak numer jeden. Pniak numer dwa. cztery, pięć, trzy, pięć, osiem. Nie no, słabo.
Generalnie no słabiutko. No ale coś tam zawsze przed jedzonkiem aktywność jest. Tak to wygląda z góry. No dobra, żeby nie zanudzać, schodzimy i tyle. I lecimy na misję już. Taką, jaka ma być. Właściwie jesteśmy na dole. O Jezu. Ale tutaj było bardziej stromo, no nie? Mam chujowe buty. Zamiast wziąć sobie takie górskie, to ubrałem adidaski. Się po prostu ślizgam na każdym stopniu tutaj, nie? <laughs> Serio. Mamy jakieś schodki. No i już jesteśmy na dole. Bardzo szybko to poszło. Nawet bym powiedział, że epicko szybko. Tutaj jest jeszcze jakaś droga. Ale co? Idziemy na kepsa. Dobra widzowie, jesteśmy już na mieście. Pogoda się utrzymuje, jak widać. W ogóle pokażę wam, jaka akcja. Jest monetka i obczaj. Obczaj to jest. Kurwa, nie złapię chyba ostrości, czekajcie. Nie złapię. Ja pierdolę, jest w ogóle jedna druga, jedna druga franka. Ja tak mówię, kurwa, jedna druga, pięćdziesiąt groszy? Patrzcie, to jest taka malutka monetka i okazało się, że tak, że to jest pięćdziesiąt groszy, nie? Dochodzimy do kebaba, zaraz wam pokażę. Ogólnie z zewnątrz nie wygląda to jakoś super ekstra, ale generalnie, no noty są bardzo wysokie, nie? Noty bardzo wysokie są, bardzo dobre oceny. No spróbujmy. Zdrowe, sprawdźmy, czy <laughs> robi wrażenie. I chyba naprawdę wyglądam jak debil. Wszyscy się na mnie dziwnie patrzą. Nie wiem, o co chodzi. Empek do Pafikonu. Pafikon Z H. Prawie jak ten. Jak z Harry'ego Pottera. O, jest i kebab, już go widzę. Dobra widzowie, jesteśmy na miejscu. Ja już widzę tutaj ten lokal. No powiem wam tak. Wrażenia to to nie robi żadnego. Dobra, tak wygląda lokal. Obok jest Migros. No i tak to wygląda, powiedzmy, bidacko. No ale noty ma dobre. Zobaczmy, co ma w swojej ofercie. Snaki, kebab za jedenaście, dwanaście, czternaście, piętnaście, gyros trzynaście, jakieś e, doner sznycel, lamb petito, falafel, hot dog i tutaj jakieś pizzerki, telery, kebab pide box, jakieś doner boxy, salat. No coś tu niby jest do wybrania. No dobra. Sprawdźmy to, widzowie.
Genau.
Wait a moment.
Ja, mach nur, ist gut. Ich sage nicht. Nur der Weg. Das ist ein schön ja.
Okej, super. Okej, danke. Nie umiem gadać. Dobra widzowie, mamy kepsa. W ogóle musiałem zrobić małą zmianę, bo zamówiłem jakiegoś Taschenbrot na początku. Tak jak słyszeliście, ale, se po, ale sobie... Oj. Ale nagle mi się przypomniało, że nie umiem gadać po niemiecku za bardzo i mówię, kurwa, co to jest Taschen, Taschenbrot? I uznałem, że nie będę z siebie robił debila, więc wziąłem po prostu pitę. Idziemy ją przetestować, bo w środku było bardzo mało miejsca. Więc sobie zjemy gdzieś, gdzieś w jakimś fajnym miejscu. No to co, widzimy się za chwilę, nie? Przetestujemy tego pierdziela. Dobra widzowie, kebabik jedzony. Powiem tak. Bardzo dobre mięso, ciekawe. Mm. Nie smakuje jak wieprzowina, nie smakuje jak wołowina. Bardzo fajnie jest to wypoziomowane, że tak powiem. Dookoła mięsko, w środku sałatka, sos nielejący. Nie ma takiej opcji, że coś z tego kebaba się wylewa. Jest fajny, jednolity sosik. Wszystko jest idealnie wyważone. Nie ma niczego za mało, niczego za dużo. Mm. To jest dobry kebab. Czy dałbym cztery na osiem? Mm. Myślę, że dałbym. Tak wygląda mniej więcej z rozkroju. Jest spójność taka w tym wszystkim. Bardzo jest pikantny. Nie wiem, co to za sos jest. Pierwszy raz chyba taki jem. Mm. Jest ostry ten sos. Tak jeszcze wam pokażę. Super wygląda, ale co to jest za mięso takie jasne? Nie mam pojęcia. Według mnie mocna czwóra. Mocna czwóra, fajny, dobry, dobrze zmontowany, nie rozpadający się kebab. Śmiało w jednej ręce jem, zjadłem połowę i właściwie jestem najedzony. Cena takiego zestawu, takiej pity To dwanaście, moi drodzy, franków. Kurwa, jaka sosa. Bardzo dobry kebab. Taki ten sosik jest trochę deserowy, gęsty. Nie ma w ogóle opcji, tak jak w tych polskich sieciówach piri piri i reszta, że coś się wylewa bokiem, że wiecie, że tu na dole macie fontannę sosów, patrzcie. Od dołu to jest. Od dołu. Tutaj nic się nie wylewa. Było na dole trochę tego sosu. Jest kurewsko ostry. Ale taki, taki ostry jednocześnie deserowy. Nie wiem, co to za sos. Podpytam, jak będę następnym razem coś testował. Dobry kebabik. Dobry. Także co, widzimy się w kolejnym odcinku. Hej!